A dzień dobry pani, ja po wakacje przyszłam. Wie pani co, proszę znaleźć mi ofertę dla dwóch osób na wyspę Mako. Ale proszę pani, nie Maroko, tylko Mako. Chyba lepiej wiem, gdzie chcę lecieć na wakacje, prawda? Ale jak nie ma takiej wyspy, co pani gada? Widać, że pani nowiutka, świeżutka, to pani nie wie, może kierownika trzeba zawołać. Tak, proszę wygooglować sobie wyspa Mako. Ja kiedyś oglądałam taki film dokumentalny na Disney Channel, H2O wystarczy kropla kwasu siarkowego i tam była wyspa Mako i ja chcę w tym roku tam lecieć. Aż mi moje okulary z wrażenia spadły. Aha, to u was nie ma takiej oferty na wyspę Mako, tak? No niech mi pani już znajdzie gdzie indziej te wakacje. Hotel 5 gwiazdek, jak będzie mniej, to nie polecę. All inclusive na 14 dni, proszę pani, proszę tam szukać. Przy plaży, zjeżdżalnie i polskie animacje. Za ile? Wie pani co, tak 3000. Gdzie za osobę zdurniała? Za wszystkich.